Weekend w kabinie? No nie tym razem. Pogoda się poprawiła, więc stojąc pauzę pod samym Frankfurtem nad Menem, nie mogliśmy przegapić takiej okazji i wybraliśmy się na całodniową szwendaczkę. Pauzę staliśmy na Raststätte Taunusblick Eschborn. Sam parking darmowy, świetnie wyposażony. Jedyna wada jest to parking kolumnowy i czasami jest problem z wyjazdem, ale załapaliśmy się na dobre miejsce, więc nie było strachu, że w poniedziałek rano będzie problem z wyjazdem. Najpierw lekko ponad trzy kilometry do pociągu, a pociągiem już w pobliże palmiarni, którą wzięliśmy na pierwszy ogień. Ogród znajduje się w północno-zachodniej części miasta, dzielnica Westend, i jest jednym z największych tego typu ogrodów w całych Niemczech. Ogród ten założony został w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku przez frankfurckiego ogrodnika i przyrodoznawcę Heinricha Siesmayera. W rękach prywatnych Palmengarten pozostawał aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, kiedy to został przejęty przez władze miasta. W czasie drugiej wojny światowej ogród palmowy, jak i cała większość Frankfurtu została doszczętnie zniszczona wskutek licznych alianckich nalotów dywanowych. Po wojnie park został poddany gruntownej rewitalizacji. Obecnie w ogrodzie zgromadzono imponującą kolekcję ciekawych i egzotycznych roślin z całego świata. Część z nich znajduje się na wolnym powietrzu, a te, które wymagają specyficznego tropikalnego klimatu, zostały umieszczone w klimatyzowanych szklarniach. Regularnie też są tu organizowane różnego rodzaju wystawy tematyczne. Po cudownym, długim spacerku w gąszczu drzew, krzewów i wszelakiej tropikalnej roślinności wybraliśmy się do kolejnej atrakcji, czyli Senckenberg Naturmuseum. Jest to muzeum historii naturalnej, drugie co do wielkości muzeum tego typu w Niemczech. Muzeum posiada dużą i zróżnicowaną kolekcję ptaków, w której znajduje się dziewięćdziesiąt tysięcy wypchanego ptactwa, pięć tysięcy pięćdziesiąt zestawów jaj, siedemnaście tysięcy szkieletów i trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć okazów we formalinie. W dwa tysiące dziesiątym roku muzeum odwiedziło prawie pięćset siedemnaście tysięcy osób. Budynek, w którym mieści się muzeum, został wniesiony w latach tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset siedem poza centrum Frankfurtu, na tym samym terenie co założony w tysiąc dziewięćset czternastym roku Uniwersytet Johanna Wolfganga Goethego. Muzeum jest własnością Towarzystwa Badań Przyrodniczych imieniem Senckenberga, które powstało dzięki darowiźnie Johanna Christiana Senckenberga. Do dużych atrakcji turystycznych w muzeum należą Tyrannosaurus Rex, oryginał Iguanodona oraz maskotka muzeum Triceratops. Muzeum Senckenberg posiada również dużą kolekcję eksponatów zwierzęcych z każdej epoki historii Ziemi. Na przykład w muzeum znajduje się wiele oryginałów z wykopu pod Messel, myszy polne, gady, ryby i poprzednik współczesnego konia, który żył około pięćdziesiąt milionów lat temu i miał mniej niż sześćdziesiąt centymetrów wzrostu. Unikatowy w skali europejskiej jest odlew słynnej Lucy, prawie kompletny szkielet wyprostowanego hominida Australopithecus afarensis. Na górnych poziomach ustawiono historyczne gabloty pełne wypchanych zwierząt. Można tu zobaczyć między innymi jeden z dwudziestu istniejących egzemplarzy wymarłego od tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku kłaga. Od czasu przebudowy w dwa tysiące trzecim roku w muzeum znajduje się nowa wystawa poświęcona gadom, ich różnorodności biologicznej oraz ochronie przyrody. Same w sobie muzeum zrobiło na nas przeogromne wrażenie. Wrzeszczące wycieczki z dziećmi wychowanymi bezstresowo, no już troszkę mniej, ale na szczęście dało się omijać je tak, by nie zakłóciło to nam znacznie naszej wycieczki. Frankfurt nad Menem jest nowoczesnym miastem z wieloma ciekawymi budowlami, a znane jest głównie jako miasto biznesowe. Wielokrotnie przejeżdżając tędy i widząc z daleka cudownie oświetlone wieżowce, marzyłam, żeby poszwendać się tutaj późnym wieczorem, a dzięki mojemu koledze, który polecił nam Main Tower, mogliśmy zobaczyć cały Frankfurt z wysokości dwustu metrów. Oświetlone miasto nocą robiło piorunujące wrażenie. Było już późno, ale nie kończyliśmy jeszcze naszej wycieczki i udaliśmy się w kierunku Starego Miasta. A co ciekawe, to jest najmłodsze stare miasto na świecie, ponieważ większość budynków została zniszczona podczas wojny i odrestaurowana w późniejszym czasie. Frankfurt nad Menem to jedno z największych miast w Niemczech, które jest jednym z ważniejszych ośrodków finansowych na świecie. Jest znaczącym węzłem komunikacyjnym Europy, który przyciąga turystów połączeniem zabytkowych budynków i nowoczesnych drapaczy chmur. Było już dość chłodno, więc skusiliśmy się na grzane winko na wynos i pomaszerowaliśmy w kierunku restauracji, którą wybraliśmy na naszą kolację po całodziennej wędrówce, a wybraliśmy restaurację Paulaner am Dom, czyli Paulaner przy katedrze. Damian zamówił sobie sznycla w aromatycznym sosie grzybowym z tradycyjnymi kluskami i bukietem surówek, a ja karkówkę z sosem piwnym z ichniemi knedlami i kiszoną zasmażaną kapustą. Choć w sumie oba dania raczej były wspólne, bo mamy taką tradycję zamieniania się talerzami i jedzenia po połowie. No, w sensie oczywiście Damiana pół jest zawsze większe, a moje mniejsze. Na deser wpadł omlet królewski z sosem waniliowym i jabłkowym i strudel jabłkowy na ciepło z białą i mleczną czekoladą, a do tego lody orzechowe. Wszystko było tak smaczne, że jeśli kiedykolwiek wrócimy do tego miasta, a na pewno będziemy na to polować, to wrócimy do tej restauracji jeszcze raz. Na pożegnanie podreptaliśmy jeszcze nad Men i częściowo pieszo, częściowo komunikacją miejską dotarliśmy z powrotem na parking. I nie wiedząc kiedy, pieszo zrobiliśmy siedemnaście kilometrów. A co nas dodatkowo uradowało? Prysznic o godzinie dwudziestej drugiej był jeszcze czynny, co nie zawsze ma miejsce w darmowych parkingach. Wykąpaliśmy się i szczęśliwi poszliśmy spać, by od rana pokonywać kolejne kilometry transportowe. Pa!